Żywienie w ostrym zapaleniu trzustki wczoraj i dziś w oparciu o aktualne zalecenia oraz dane kliniczne.
Dzień dobry. Dziś krótko o żywieniu w ostrym zapaleniu trzustki. W przeszłości sugerowano, aby ograniczyć żywienie u pacjentów z ostrym zapaleniem trzustki, aby nie stymulować egzokrynnego wydzielania trzustkowego. Jednak w ostatnich latach doszło do istotnych zmian w postępowaniu żywieniowym w ostrym zapaleniu trzustki. I wraz z tymi zmianami nasuwa się nam bardzo dużo pytań, na które w dniu dzisiejszym postaramy się odpowiedzieć. Pierwsze z nich to, jaką drogą zapewnić odżywianie pacjenta? Drogą enteralną czy drogą parenteralną? Posiadamy silne dowody na to, że pacjenci żywieni enteralnie, niezależnie od formy stosowanego żywienia, czy to doustnie, czy dojelitowo, czy dożołądkowo, odnoszą więcej korzyści niż pacjenci, u których stosowano kompletne żywienie pozajelitowe. Wczesne żywienie enteralne w porównaniu do kompletnego żywienia pozajelitowego istotnie statystycznie zmniejszało śmiertelność, częstość infekcji czy częstość występowania niewydolności wielonarządowej u pacjentów. Dodatkowo dane kliniczne pokazują, że zastosowanie żywienia enteralnego u pacjentów z ostrym zapaleniem trzustki o ciężkim przebiegu skutkowało zmniejszeniem śmiertelności o ponad osiemdziesiąt procent w porównaniu do grupy pacjentów żywionych kompletnie pozajelitowo. Korzyści płynące z użycia żywienia enteralnego można wyjaśnić poprzez utrzymanie integralności bariery jelitowej, co skutkuje zmniejszeniem translokacji bakteryjnej i dostawania się toksyn do krążenia systemowego. Ponadto żywienie enteralne utrzymuje perystaltykę jelit oraz zwiększa przepływ trzewny. Pytanie drugie. Kiedy rozpocząć żywienie enteralne? Obecnie wytyczne sugerują wczesne rozpoczęcie żywienia enteralnego, nawet w pierwszych dwudziestu czterech godzinach za pomocą diety doustnej lub gdy taka jest nietolerowana przez pacjenta poprzez żywienie dożołądkowe lub dojelitowe. Wczesne rozpoczęcie żywienia pacjentów z ostrym zapaleniem trzustki skutkuje przede wszystkim krótszym czasem hospitalizacji w porównaniu do grupy pacjentów, u których wstrzymano żywienie z innych powodów. Obecnie zaleca się rozpoczynanie żywienia doustnego jak najszybciej, jak tylko pacjent jest w stanie tolerować taki sposób odżywiania, nie prezentuje wymiotów, nie prezentuje niedrożności górnego odcinka przewodu pokarmowego, czy dolegliwości bólowe uległy znacznemu zmniejszeniu.
W jednym z badań porównano skutki wczesnego rozpoczęcia żywienia, czyli do dwudziestu czterech godzin od przyjęcia do szpitala, w porównaniu z późnym rozpoczęciem żywienia, czyli do siedemdziesięciu dwóch godzin od przyjęcia do szpitala. Wykazano, że wczesne rozpoczęcie żywienia prowadzi do skrócenia długości hospitalizacji u pacjentów z łagodnym i umiarkowanym ostrym zapaleniem trzustki. Wczesne żywienie pacjentów ograniczało stan zapalny i redukowało częstość występowania zakażonej martwicy trzustki. Jeżeli dieta doustna nie jest tolerowana, żywienie dojelitowe powinno być rozpoczęte w ciągu dwudziestu czterech do najpóźniej siedemdziesięciu dwóch godzin od przyjęcia do szpitala. Opóźnienie żywienia może prowadzić do zaburzeń elektrolitowych, zaburzeń równowagi kwasowo-zasadowej, oczywiście spadku masy ciała, ale również do zaburzeń bariery jelitowej i zwiększenia przepuszczalności jelit, co będzie skutkowało zwiększonym ryzykiem infekcji tych pacjentów. Kolejne pytanie, jaką drogę żywienia enteralnego wybrać? Zgłębnik nosowo-żołądkowy czy nosowo-jelitowy? Dotychczas w momencie, kiedy dieta doustna nie była tolerowana, panowało przekonanie, że należy zastosować żywienie enteralne z użyciem zgłębnika dojelitowego, aby dać trzustce odpocząć. Jednak obecnie dane literaturowe pokazują, że nie ma istotnych różnic w zakresie działań niepożądanych czy tolerancji żywienia u pacjentów ze zgłębnikiem nosowo-żołądkowym i nosowo-jelitowym. Co ważne, założenie zgłębnika nosowo-żołądkowego jest prostsze, szybsze i nie wymaga użycia endoskopii lub fluoroskopii i może być wykonane przy łóżku chorego. I kolejne pytanie, jaką dietę wybrać do żywienia doustnego lub enteralnego? Dane literaturowe na temat idealnej kompozycji diety dla pacjentów z ostrym zapaleniem trzustki są ograniczone. Nie wykazano przewagi żadnej z diet, czy to diety ubogotłuszczowej, czy lekkostrawnej, w zakresie tolerancji czy szybkości powrotu do zwykłej, pełnej diety doustnej. Niemniej jednak obecne wytyczne u pacjentów z łagodnym, ostrym zapaleniem trzustki, którzy mogą spożywać dietę doustną, rekomendują rozpoczynanie żywienia dietą lekkostrawną, ubogotłuszczową. W sytuacji, kiedy pacjent nie toleruje diety doustnej, aktualne wytyczne rekomendują stosowanie diety polimerycznej podawaną za pomocą wlewu ciągłego. Dlatego u każdego pacjenta wymagającego żywienia enteralnego stosujemy w pierwszej kolejności diety polimeryczne, a w przypadku nietolerancji diety oligomeryczne. Dziękuję Państwu.